Witam na stacji w Nowym Sączu. Jest 14 października, godzina 13:34, a my czekamy na pociąg Regio, którym pojedziemy do Stróż. Zapraszam do oglądania. Stoi Regio do Piwnicznej 2006, spocik. Tutaj nie filmowo, a tutaj już filmowo się odbywa to nagrywanie. Także ja idę zrobić jeszcze zdjęcie stonce 1031. Już widzimy stoneczkę 1031. Tutaj trwa wyładowanie jakiegoś materiału sypkiego. Podejrzewam, że jakaś masa bitumiczna. Coś takiego. Tutaj stoi sobie łamaniec. 131019-2, 131020-0. Także fajnie. Proszę, stonka już w całej okazałości, piękna. Zostało jej już bardzo mało wiesz, ile kilometrów zostało?
Aha, bo ja tu mówię.
<laughs>
Nie wiem, ile zostało jej kilometrów, no ale ładna jest, no.
No, ważne, że jest ładna. No, tutaj mamy gagary, stonki, jakieś kolpremowskie czy coś. Także...
Ma pierwszy No i tu, chodź.
Jak to do pierwszej klasy.
Tak myślę.
Trochę sobie sprawdźmy. No chyba, że tu. Może tu.
Ale tu nie będzie widać nic, widoków.
Będą.
Nie, tu jest ściana, nie.
Jaka ściana? Gdzie ściana masz? A może do kolejnego? Co to jest?
Miejsce na twoją reklamę.
A, okej, dobra. Następne miejsce zatrzymania pociągu stacja Kamionka Wlk.
Powiem szczerze, no tak patrząc na ceny z moją zniżką, no to jest tanio, jest tanio. Zapłaciliśmy za tą traskę w jedną stronę około 5 zł. Do Grybowa płaciłem kiedyś 10 prawie. Także jest tanio, jest dobrze. Polregio jest super, prawie. N57 2024, spocik oczywiście. Proszę, Stróże już. Mamy wszystko?
Troszkę sekund, dobra, jeszcze zdążymy wziąć. Także witamy w Stróżach. No stacja, jak to pan powiedział, miała być duża, miała być znacząca, jest taka... No dobra, no jest, są te dwa perony, z czego jeden czynny. Budynek jest, no niestety, zamknięty i niewyremontowany. Tam mamy szlak na Nowy Sącz, a tam szlak na Tarnów. Spot pojechał, tu mamy przejście. No nic ciekawego chyba. <laughs>
Toalety są.
Toalety są? Aha, aha. To, a pan będzie testował?
Tak.
A pan będzie testował, dobrze.
Bo moja ręka mówi nie dziękuję.
Aha, no tak, no okna w spotach nie są najczystsze, no trudno, no a tutaj mamy, jeszcze stoją węglarki, proszę bardzo.
Ogromne udogodnienia. Na przykład mamy piec kaflowy, mamy kilka desek, mamy drabinę. I co tam jeszcze mamy? Różne rodzaje mioteł. Cała gama normalnie. Mamy firanki w nastawni, a tutaj jest co?
Mamy mapę turystycznego szlaku kolejowego przez Karpaty, czyli od Krakowa Płaszowa do Nowego Sącza w sumie. My jesteśmy tutaj właśnie w Stróżach, no i tutaj się też łączy ta linia z linią w stronę Jasła, w stronę Gorlic i tak dalej. No tutaj mamy całe województwo małopolskie. Super, fajnie. Na boku mamy historię dworca, tutaj XX wiek, dworzec kolejowy w Stróżach. Tutaj też tuż przed wybuchem I wojny. Tutaj co mamy? Lata 30., a tutaj spalony przez okupanta niemieckiego dworzec w Stróżach, czyli taki inny budynek troszeczkę. No a tak na pierwszy rzut oka, no to nie jest tu wcale brzydko. Mamy ładny budynek, mamy kościół. Proszę, tutaj jakaś restauracja, piękne malowidła na drzwiach. Dziękujemy za sezon letni. Zapraszamy we wiosnę. Fajnie. Pierwsze wrażenia do Stróż super. Proszę bardzo, idziemy do stacjonarnego Warsu w Stróżach. Zapraszam ciebie tutaj.
A co pan w Warszawie bierzesz?
Ja nie wiem, ja bym schabowego wziął.
No bo my mamy Andrut z lokalnej piekarni teraz, a proszę bardzo, jest Wars.
<laughs> Ale zamknięte chyba. Chyba zamknięte, wiesz?
Nie wiem, no logo pozostało, napisu nie ma, no to chyba
No, wydaje mi się, że zamknięte chyba. Chyba było za dużo klientów. Rzucali się.
za dużo wiem, no to nic, no.
Za dużo klientów.
To idziemy gdzie indziej, no.
Tak, idziemy gdzie indziej. Jesteśmy już ponownie na stacji w Stróżach. Czekamy już na opóźniony pociąg TLK Małopolska. Tutaj mamy piękny peron. Niżej niż szyna. O!
Po torze pierwszym przy peronie drugim wjedzie pociąg towarowy. Uwaga, po torze pierwszym przy peronie drugim wjedzie pociąg towarowy. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
To jest ten, co w Sączu stał. Ciekawy peron, ponieważ kończy on się kozłem oporowym. I tam w ogóle na wprost jest wyjazd na taką halę naprawczą tutaj zakładu. Nie wiem w sumie, <laughs> także nie będę się doktoryzować, ale jest.
No to co, no to na to wychodzi, że to jest ta Małopolska, nie?
Ale patrz, jak dużo wagonów.
No dużo, no to a my w którym mamy?
Wiesz co, 21 to od lokomotywy trzeba liczyć.
Tak? Kurczę, nie wiem, czy to Interregio, czy to Małopolska, bo taki ruch na tych Stróżach.
Interregio.
Nie wiem, no, że wszystkie pociągi już nie ma torów w tych Stróżach i wszystkie pociągi stają, kurczę, przy peronach. No to ja nie wiem, co to będzie.
Ja popatrz, taki długi, że aż wystaje tam za peron.
No, no.
To tam trzeba podejść sobie po trawce.
Ale to co, to wsiadamy?
A to jest pierwsza czy druga klasa?
Trzecia.
Trzecia.
Trzecia, to będzie trzecia, tak, tak.
Trzecia.
Nie wiem.
Dobra, a tutaj mamy Deutsche Bahn, to są te szybkie koleje.
Deutsche Bahn. Tak.
Podejść, żeby było widać, bo to tak to nie widać, bo to tak.
Mam podejść? Jest, super.
Muszę pokazać Deutsche Bahn. Ej, to może kuszetka jest. Bo to tam jest tak dużo miejsca takiego płaskiego.
Może być, ale widzisz, jakie długie składy.
O, zafundowana przez Unię Europejską, to na pewno kuszetka jest jakaś.
Nie wiem. Tak.
To jest Nightjet.
Nightjet.
Międzynarodowa kuszetka.
No.
Małopolska ze stacji Krynia Główna do stacji Krynica Zdrój przez stację Grybów, Nowy Sącz, Pilisza, Zdrój, Muszyna wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Pociąg TLK Małopolska ze stacji Krynia Główna do stacji Krynica Zdrój wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
To jednak to nie była ta Małopolska cała.
No to ale no to może lepiej.
A to może to jest Interregio Małopolska, to tam się cofnęliśmy się w czasie.
Tak. Dobrze, dobrze. No niestety TLK Małopolska już na nowszych wagonach typu 141A, ale z tyłu prawdopodobnie 111A.
Następna stacja Nowy Sącz.
Nowe zestawienie pociągu TLK Małopolska. Wagony typu 141A, mod, czyli zmodernizowane. No niestety 112 AM już nie ma, ale jest to jednak większy komfort teraz. 3 miejsca zamiast 4. Panel, proszę bardzo. Bardziej rozbudowany.
Tak jak tutaj kolega mówił, to jest ten nowy typ. O, ej, luksus. Gniazdka są! Super, że są gniazdka, ja nie mam ładowarki akurat dzisiaj. Ale przywaliłem. Ale super skład. Jakby to dziwnie zabrzmiało, ale super.
Nie dość, że tutaj są takie malutkie, o proszę, to tu są jeszcze takie. To tutaj na jedzonko, tutaj na jakiś, nie wiem, na portfel, bo to dużo kosztuje jedzenie w pociągu. Tutaj na piciu, super. Wszystko jest normalnie picobello, miód malina. Tak jak pokazywałem wcześniej, w tym wagonie już są te nowsze drzwi na przycisk. Proszę, tablica relacyjna, wagon 21. Niestety Małopolska już wygląda praktycznie jak Intercity, chociaż 3 wagony to trochę mało, ale coraz bardziej upodabnia się niestety do Intercity. Piękny widok. Naprawdę kocham ten region. Tak chodzę po przedziałach i sprawdzam, czy jest jakaś osoba, która ma ładowarkę, żeby to przetestować. Idziemy dalej. Tu pan wsłuchany, to nie będziemy wchodzić. Tutaj pan też wsłuchany. Dzień dobry! Ma pan ładowarkę, żeby te przetestować kontakty?
Co? A weź pan, ja tu zdjęcia ptakom robię, spieprzaj pan.
Nie ma pan?
Nie mam.
To ja z panem tutaj siadam.
Testujemy gniazdko. Zapraszam.
A tu jest gniazdko.
Proszę sobie otworzyć.
To proszę otworzyć.
Proszę sobie otworzyć, proszę.
Sprawdzamy, czy się nam naładuje bateria. No, proszę bardzo, luksus.
Jest, chyba działa, działa, Boże.
Dobra, koniec testowania.
Pięknie, koniec ładowania, już wystarczy. Takie szybkie, że już się do pełna naładowało. Także dziękuję za oglądanie tego rocznicowego filmu. Cześć.